Cześć moi drodzy, kiedyś e, w, jakiś czas temu w postach wspomniałam Wam o ważnych konkursach, którymi warto się sugerować, e, którymi warto się sugerować w wyborze książki, jeżeli na przykład nie macie pomysłu, e, co dokładnie kupić Waszemu dziecku. Jednym, e, jednym z takich konkursów, już Wam pokazuję, przypominam, jest konkurs imienia Astrid Lindgren. E, Tutaj mamy jak najbardziej dobrze znane logo i ten konkurs wygrała książka Biuro Zagubionych Zabawek. Piękna historia, więcej treści, więc dla, dla troszkę bardziej wytrwałego czytelnika, dla bardziej takiego dziecka, które lubi słuchać, posiedzieć i posłuchać. Książka naprawdę, czy historia bardzo piękna, mówi o tym właśnie tutaj starszym panu, który pracował w przedszkolu, uwielbiał swoją pracę, nie miał może pracy na wysokim stanowisku, ale ją szanował, uwielbiał dzieci, nie przeszkadzało mu dosłownie nic, co one robiły, a robiły wiele. I to, co było w nim takiego wyjątkowego i za co ceniły go dzieci, to nie tylko za ten szacunek dla nich, ale za to, że szanował ich rzeczy, przede wszystkim szanował zabawki. Zbierał je, oddawał właścicielom, oddawał dzieciom, jeżeli one się po, po te zabawki zgłosiły, i je naprawiał. W momencie, kiedy stracił pracę, szukał dla siebie nowego zajęcia. Długo nie mógł odnaleźć się w nowej sytuacji i jedyne, co robił, to co poprzednio, chodził po mieście i zbierał zabawki, aż wpadł na pomysł, że założy biuro zagubionych zabawek. Na początku nie było to biuro za często odwiedzane, jednak to się zmieniło. Dlaczego? Z jakiego powodu? Sięgnijcie po tą książkę. Nie jest to nowość, ale jestem przekonana, że, mm, że może wasi znajomi mają, że jak już się zmieni sytuacja, to, to będzie można po nią iść nawet do biblioteki. Książka jest naprawdę piękna, mówi o, o szacunku, o tym, że każdy ma gdzieś swoje miejsce, że każdy powinien robić, wykonywać pracę, która jest zgodna z nim, którą kocha, którą, która sprawia mu taką przyjemność i po prostu jest to jego pasja. To jest, to jest po prostu najważniejsze. Jest tu wiele również innych wątków, różne przygody przeżywa nasz starszy pan i ma, to co Wam powiem, pajacyka, którego znalazł wiele lat temu i o dziwo znalazł po wielu latach jego właściciela. Czy właściciel go szukał, tego pajacyka, czy za nim tęsknił i czy go zabrał po tylu latach obecności u nowego właściciela, to dowiecie się już po przeczytaniu książeczki. Bawcie się dobrze.